A, witam serdecznie. Z cyklu filmików Widzowie pytają, a ja odpowiadam. Yy, odpowiedź dla Kilas Kilów. Yy, tutaj otrzymałem kilka pytań w komentarzu, odpowiadam. W jakim wieku poszedłem na studia architektury? No więc yy, studia rozpocząłem rok po przepisowym wieku. Yy, miałem wówczas za sobą yy, już epizod na Wydziale Elektroniki Politechniki Warszawskiej, ponieważ przez cały, o, przez większą część moich, mo, mojej nauki w liceum ogólnokształcącym, notabene to była bardzo słaba szkoła. Moje liceum, do którego chodziłem, to warszawskie liceum. Wybrałem według klucza. To było po pierwsze liceum blisko mojego miejsca zamieszkania, po drugie to było jedyne z dwóch liceów w Warszawie, które, o których wiedziałem, że nie mają egzaminu ustnego, wstępnego. Nie wiem, jakoś mając czternaście lat, kiedy to yy, kończyłem podstawówkę, yy, miałem jakąś fobię na ten temat i kwestia możliwości pominięcia egzaminu ustnego wydawała mi się bardzo atrakcyjna. Tak więc wybrałem to liceum, notabene do tej samej szkoły i również do klasy poszło kilka osób ode mnie z klasy, z podstawówki. Natomiast liceum, powiedzmy sobie szczerze, nie było zbyt dobre. I trzeba sobie powiedzieć, że tutaj jest następne pytanie. Jaki trzeba mieć wynik z matury, żeby się dostać na architekturę i jaki ja miałem wynik? Tutaj przeskoczę. No więc obecnie zmienił się ten system, ponieważ ja już mam ponad czterdzieści lat, więc jeszcze szedłem starym trybem nauki sprzed reformy, który obejmował szkołę podstawową i ośmioletnią i czteroletnie liceum. Teraz jeszcze po drodze jest gimnazjum. Ale jeszcze dodatkowa zmiana polegała na tym, że dawnymi laty matura była egzaminem dojrzałości, ale egzamin wstępny na studia był zupełnie oddzielną sprawą. Teraz zmieniło się to o tyle, że ta właśnie egza- wyniki egzaminu maturalnego są uznawane jednocześnie jako egzamin wstępny na studia. Przy czym tutaj warto zwrócić uwagę, że na architekturze, na wydziałach Politechniki jest inaczej, ponieważ jest to organizowany dodatkowy egzamin, najczęściej z rysunku, przy czym nazwijmy rzecz po imieniu, to nie jest egzamin z rysunku, tylko to jest egzamin badający predyspozycję kandydata do podjęcia studiów na Wydziale Architektury. Tak to się przynajmniej dawniej nazywało i taki jest sens tego egzaminu. Także tutaj do dalszych, tutaj do tego tematu jeszcze wrócę, omawiając dalsze pytania.
Tak więc idąc na architekturę, miałem rok studiów na elektronice i pod wpływem impulsu, pod wpływem chwili, dokładnie miesiąc przed egzaminem podjąłem decyzję, że właściwie dam sobie spokój z tą całą elektroniką, zwłaszcza że wówczas jedyne, jedyną fabrykę w Warszawie, która produkowała półprzewodniki, właśnie rozbierano. W tym miejscu stoi dzisiaj Galeria Mokotów. I pomyślałem sobie, że może jednak lepszym pomysłem będzie studiowanie architektury, ponieważ budować będzie się zawsze, a czy w Polsce zawsze będzie produkować się półprzewodniki, to czas pokaże. Notabene czas pokazał, że to chyba nie była dobra decyzja, ale to tak na marginesie. Do jakiego wieku studiowałem? No więc tutaj udało mi się przeciągnąć studia, czyli bardzo wspaniały okres w moim życiu, no już prawie że do granic wytrzymałości, to znaczy ukończenie studiów zajęło mi dokładnie czternaście lat, od momentu egzaminu wstępnego na elektronikę do momentu uzyskania yy, tytułu magistra inżyniera architekta, czyli jeszcze po drodze miałem zmianę wydziału. I nie jest to rekord, yy, ponieważ mój kolega, yy, który studiował w którymś momencie również razem ze mną, yy, studiował siedemnaście lat. Tyle czasu zajęło mu ukończenie studiów. Przy czym to było jeszcze, ponieważ ten kolega jest jeszcze ode mnie starszy, to on jeszcze przed studiami zdążył odpracować dwuletnią zasadniczą służbę wojskową. Także wielokrotnie później w czasie studiów, jak ktoś go postraszył, że panie, jak pan tak będzie studiować, to pana do armii wezmą, no to on miał zawsze na to argument, że haha, ja się już nie boję, bo ja już to zrobiłem. Studia są bardzo fajne, okres studiów jest bardzo fajny. Nie ukrywam, że niektóre zajęcia, zwłaszcza wyjazdowe, tutaj chociażby seminarium, które odbywało się w Giżycku dotyczące rewaloryzacji zabytkowych obiektów obronnych, no to w tym brałem udział już ze cztery razy, co nie wiem jakim cudem to się odbyło, natomiast każdorazowo był to wspaniały wyjazd. Polecam również wyjazdy na przykład na plenery do Torunia, które były organizowane, przy czym dawniej one trwały tydzień, teraz trwają trzy dni, także cała impreza dosyć mocno podupadła, niestety zmieniła się również kadra. Także z przykrością zauważam, że niestety mnóstwo moich nauczycieli niestety już nie uczy na wydziale. Czy jestem znanym architektem? Nie, nie jestem znanym architektem, jestem kompletnie nikim, jestem wyrobnikiem, a tak naprawdę to jestem półarchitektem. To znaczy prawdziwy architekt to jest członek Izby Architektów i aby stać się takim pełnoprawnym członkiem, należy odbyć dwuletnią praktykę w biurze projektowym oraz roczną praktykę na budowie i udokumentować ją wpisami w zeszycie praktyk. I ja tego przez wiele lat mojej pracy, ponieważ już pracuję od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego, wtedy rozpocząłem moją pracę i na, w mniejszym lub w większym stopniu od tego czasu praktycznie ciągle byłem w jakiś sposób gdzieś zaangażowany przy jakich projektach, jednakże nigdy tego w żaden sposób nie dokumentowałem. Zresztą ta praktyka liczy się dopiero od ukończenia trzeciego roku, o ile dobrze pamiętam. Można sobie w ten sposób zaliczyć rok praktyki, no i później po uzyskaniu dyplomu można brakujący rok praktyki projektowej w biurze zaliczyć oraz ten nieszczęsny rok na budowie. Także pracowałem w kilku pracowniach przy raczej małych projektach. Nie ma się absolutnie czym chwalić, no takie rzeczy też generalnie trzeba robić. Ostatnio na przykład pracowałem głównie przy niewielkich lokalach usługowych z zakresu, to, to były lokale fast food i ilość dokumentów, jakie trzeba dostarczyć przy zalegalizowaniu takiego lokalu, jest naprawdę obłędna. Tak więc okazuje się, że wcale nie ma przy tym mniej pracy niż w wypadku na przykład projektowania budynku jednorodzinnego. Czy kierunek architektura jest trudny? No więc tu jest właśnie bardzo ciekawa rzecz, ponieważ tak naprawdę teoretycznie jest to kierunek dosyć łatwy. To znaczy ta wiedza wcale nie jest jakaś ezoteryczna i wydaje się dosyć prosta. To znaczy rzeczy, o których tam się i w czasie studiów, i później w czasie praktyki architektonicznej mówi, i te sprawy, którymi się architekt zajmuje, one wydają się dosyć proste. Natomiast cała trudność polega na tym, że jest mnóstwo z pozoru bardzo prostych spraw, które należy między sobą pogodzić. Jak to wygląda? Wygląda to na przykład w ten sposób, że inżynier konstruktor liczy konstrukcję, więc musi mieć podstawy znajomości materiałoznawstwa. Licząc tą konstrukcję, dokonuje różnych skomplikowanych mniej lub bardziej obliczeń, które wymagają znajomości matematyki i fizyki. Wydaje się to dosyć trudne. Natomiast architekt oczywiście nie byłby w stanie takiej konstrukcji policzyć, przy czym architekt ma wyznaczoną rolę koordynacji wszystkich opracowań branżowych, co oznacza, że takie opracowanie z zakresu konstrukcji taki architekt musi na, swoje, na swoim stoliku położyć i sprawdzić, czy tam nie ma błędów. A bywają błędy Bardzo ciekawe. Na przykład ja pamiętam, że w, przy jednym projekcie konstruktor, nie wiem jak to się stało, zaprojektował mi belkę w poprzek schodów. Po prostu nie zauważył, że tam są schody, nie odczytał tego rysunku, nie wyobraził sobie, jak to w przestrzeni wygląda i niestety komplet cztery sztuki projektu konstrukcji był do poprawy. To znaczy już do pozwolenia na budowę poszedł tak jak był, natomiast oczywiście trzeba to było wszystko później poprawiać, to się wiąże z dodatkową pracą i tak dalej. Trzeba zrozumieć konstruktora, trzeba zrozumieć instalatora, trzeba zrozumieć właściciela budynku, trzeba zrozumieć sanepid, trzeba zrozumieć przepisy, trzeba zrozumieć całą drogę formalną, która prowadzi do uzyskania pozwolenia na budowę ze strony urzędu. Trzeba zrozumieć klienta i wszystkie jego wymagania. I okazuje się, z zakresów instalacji trzeba zrozumieć sprawy związane z wodą, z gazem, z wentylacją. Jest tego trochę i architekt niestety musi to wszystko przynajmniej pobieżnie zrozumieć i przypilnować, czy przypadkiem gdzieś tam jakichś błędów albo kolizji pomiędzy instalacjami nie ma. Jest tego trochę, jest tego mnóstwo, przede wszystkim papierkowej roboty. Jeżeli chodzi o same studia, wydają się one dosyć proste. Jest tak tylko teoretycznie, ponieważ w praktyce te sprawy mimo wszystko trudno, trudno wytłumaczyć bardzo często. To nie są sprawy tak oczywiste, na jakie wyglądają. I powiem szczerze, na pierwszym roku ja kompletnie nie wiedziałem, o czym ci ludzie do mnie mówią. Stało się to dlatego, że, jak już wspominałem, zdecydowałem się zostać architektem w maju, a egzamin był w czerwcu. Miałem to szczęście lub nieszczęście, że dostałem się za pierwszym razem, po miesiącu przygotowań i niestety w trakcie tych przygotowań po prostu nie posiadłem podstaw wiedzy, która później na pierwszym roku bardzo mi się by przydała i niestety musiałem to wszystko w boju wypracowywać, było ciężko. Tak więc, czy jest trudny? Ja uważam, że jest trudny, jest to dosyć specyficzna rzecz. Trzeba mieć przede wszystkim bardzo dobrą wyobraźnię przestrzenną, trzeba mieć bardzo dobry zmysł estetyczny, trzeba umieć szybko rysować, szkicować przede wszystkim. Trzeba umieć zrobić makietę albo model. Trzeba umieć podejmować decyzje projektowe. Trzeba umieć yy, Pokazać, narysować to, co się wymyśli, to, co się zaprojektuje, to, co się chce wyrazić. To są rzeczy wbrew pozorom bardzo trudne i okazuje się, że przede wszystkim bardzo czasochłonne. I część, część na przykład pamiętam, że jedna z osób, która sobie dosyć dobrze radziła na architekturze, po pierwszym roku zrezygnowała. Stwierdziła, że po prostu chce się nareszcie wyspać, ma tego dosyć, zmienia wydział. Zaraz, za chwileczkę do tego tematu tutaj wrócimy. Czy ciężko się dostać na architekturę? Ciężko. To znaczy ja miałem to szczęście, że dostałem się za pierwszym razem. A tutaj mała ciekawostka, ponieważ na egzaminie spotkałem się z dwójką moich sąsiadów z tego samego bloku. Blok, mój blok miał sto mieszkań i okazało się, że na egzamin przyszły nic o sobie nawzajem nie wiedząc trzy osoby z, tej, z tego samego bloku, jedna klatka. Spotkaliśmy się na egzaminie. Przy czym z tych trzech osób tylko ja w końcu ukończyłem studia i to też, jak widać, po, po, po sporym czasie. To znaczy kolega się nie dostał, koleżanka się dostała, zrezygnowała bodajże po drugim roku. Czy ciężko się jest dostać? Ciężko. Egzaminy są różne w zależności od poszczególnych wydziałów. No i trzeba się do, do takiego egzaminu przygotować. Czym więcej na to się ma czasu, tym lepiej. Trzeba ten czas mądrze wykorzystać. To znaczy, jeżeli wiadomo, że egzamin wygląda w ten sposób, że należy przygotować rysunek z wyobraźni na kartce o formacie pięćdziesiąt na siedemdziesiąt centymetrów, no to najlepiej od razu kupić kilkanaście arkuszy Brystolu o takim właśnie formacie i je po prostu zniszczyć, tak jak jest zniszcz ten dziennik, po prostu wziąć ołówek i zasmarować je, uczyć się rysować kreski, rysować różne figury, kompozycje, przerysowywać na przykład kompozycje z klocków, kompozycje prostych figur, tego typu rzeczy, po to, żeby nabrać biegłości w rysowaniu, no i ćwiczyć konkretne egzaminacyjne tematy. Chodzi o to, żeby wiedzieć, jak wygląda kościół, w jaki sposób na przykład, albo inny budynek, młyn, pałac, zamek lub budynek mieszkalny, fabryka, coś w tym stylu i potrafić to w sposób atrakcyjny pokazać, to znaczy umieć prawidłowo wybrać kadr, prawidłowo taki rysunek na arkuszu skomponować. Z tego co wiem, jeżeli chodzi o Warszawę, to ostatnio Ten rysunek obejmuje prace wykonane ołówkiem, tak więc nie, nie trzeba być mistrzem na przykład akwareli. Dawniej to była jedna z metod do tego, żeby dostać się do Warszawy na architekturę, to znaczy jeżeli na sto prac dziewięćdziesiąt pięć było wykonanych ołówkiem, to jeżeli ktoś pokusił się o to, żeby użyć flamaster albo akwarelę, no, z miernym skutkiem. Trzeba pamiętać, że do wykonania sensownej pracy jednak potrzebne jest trochę czasu, a na egzaminie najczęściej na wykonanie takiej pracy jest półtorej godziny lub coś takiego, tak więc tego czasu nie ma za dużo, trzeba umieć szybko tym pędzlem machnąć, czy flamastrem, czy, czy coś. No więc teraz, o ile dobrze pamiętam, formuła egzaminu zmieniła się o tyle, że po prostu dostaje się narzędzie do ręki, najczęściej jest to ołówek, no bo trudno, żeby każdy z tysiąca kandydatów, bo mniej więcej tyle osób rok w rok próbuje zostać studentem Wydziału Architektury w Warszawie na Politechnice, no to trudno, żeby dla każdej z tysiąca osób kupić zestaw farb akwarelowych. Najczęściej wygląda w ten sposób, że dla każdego z kandydatów przygotowywuje się odpowiednio opieczętowany, oznaczony numerem arkusz papieru i daje mu się do ręki zakupiony hurtowo ołówek. Jaki trzeba mieć wynik z matury, żeby się dostać na architekturę? To już mówiłem. Nawet nie jestem pewien, czy Politechnika to uwzględnia. Mimo wszystko, to znaczy uwzględnia. Ja gdzieś rok temu umieściłem na pewno filmik, na którym pokazywałem folderek rozdawany na Politechnice i w wypadku architektury decydowało w czterech piątych wynik egzaminu wstępnego, tego organizowanego przez wydział, dlatego nie należy, nie trzeba się specjalnie spinać, jeżeli chodzi o wynik z matury. Ostatnie pytanie, ile trwa projekt domu jednorodzinnego, na przykład dwanaście na dwanaście metrów i sześć metrów wysokości, płaski dach, taki blok, parter i pierwsze piętro. To jest dosyć trudne, ponieważ to zależy tak naprawdę od kilku czynników. To jest tak samo, jak ja bym się zapytał, a ile będzie kosztował samochód, taki cztery koła, cztery drzwi <laughs> i bagażnik. No więc może być budynek i budynek. I tutaj rozstrzał jest dosyć duży. I najczęściej wygląda to w ten sposób, że klienci zamawiają już po taniości. Większość osób, która buduje budynek, nie buduje dlatego, że chce mieć jakąś wspaniałą architekturę, tylko dlatego, że chce mieć gdzie mieszkać.
I najlepszym rozwiązaniem jest wówczas jednak zamiast szyć sobie t-shirt, prawda, <laughs> na wymiar, jednak pójść do sklepu i kupić gotowy. I tak samo w tym wypadku kupić gotowy projekt, obrzydlistwo, i dokonać adaptacji, czyli wykonać do niego dodatkowe, wymagane przez urząd dokumenty i specjalnie się tym nie przejmować. Standardowo taki prosty budynek, takie prace, one trwają z przerwami, to znaczy dużo czasu zajmuje opracowywanie, zależy ile czasu poświęci się na opracowanie ostatecznej architektury. Jeżeli ktoś jednak zdecyduje się na architekturę i albo z różnych przyczyn, jeżeli na przykład działka niestety wymaga indywidualnego podejścia ze względu na jakiś nietypowy kształt albo spadek terenu, który wyklucza możliwość użycia projektu typowego, no to wówczas już jest się zmuszonym niestety jakąś architekturę zaprojektować. I tak naprawdę czas zależy tutaj od tego, jak szybko dojdzie się z klientem do porozumienia, jak ta architektura ma wyglądać. Można, to tutaj prace mogą dosyć długo trwać. Czasami w tym celu robi się rysunki, szkice, wizualizacje, czasami makietę się robi, na której się na prostych bryłach z papieru wycina projektowany kształt budynku po to, żeby pokazać koncepcję. Także, tak więc w zależności od tego te prace mogą trwać dłużej lub krócej. To jest mniej więcej około dwóch miesięcy przy bardzo szybkim tempie pracy, przy czym to nie jest, są dwa miesiące pracy jednej osoby, ponieważ te wymagania stawiane przez urząd do wydania pozwolenia na budowę, to się teraz zmieniło. Teraz budynki jednorodzinne buduje się w oparciu o procedurę zgłoszenia budowy, a nie uzyskania pozwolenia na budowę, ale w praktyce trzeba przedłożyć dokładnie takie same dokumenty, jakie trzeba było przedłożyć do pozwolenia na budowę, więc tu się nic nie zmieniło. Nadal tych papierów trzeba mnóstwo wyprodukować. I ja tylko powiem ciekawostkę, że kiedy byłem jeszcze studentem, to podjąłem się i zrobiłem to w końcu. Zaprojektowałem taki budynek i wówczas wymagania były takie, że ja, będąc studentem, byłem w stanie spokojnie tę całą taką dokumentację wykonać. Oczywiście ktoś inny to podpisywał i trwało to około miesiąc. I to było wykonywane jeszcze ręcznie, to były czasy przedkomputerowe. Tutaj w filmikach występują resztki gdzieś odnalezionych kalek, gdzieś pogubiłem, ale kilka kalek mi zostało, także tu w którymś z filmików pokazywałem taką dokumentację wykonaną przeze mnie ręcznie, rapidografami, kreśloną na kalce, później odbitą cztery razy. Teraz taką dokumentację robi się na komputerze. Tych informacji tam musi być dziesięć razy więcej, tego papieru jest dziesięć razy więcej, mniej więcej. Oczywiście Dawniej nie trzeba było załączać części instalacyjnej i konstrukcyjnej, teraz jest to chyba jednak wymagane, tak więc te projekty to mają, w związku z czym architekt sam niestety nie wystarczy, trzeba mieć jeszcze konstruktora, instalatora i jest to, tak jak mówię, mniej więcej miesiąc opracowywania koncepcji. Tyle czasu trwają prace nad architekturą, ale też uzyskiwanie różnych <laughs> tu mi córka troszkę przeszkadza. Uzyskiwanie różnych e, jakichś pozwoleń, na przykład warunków zagospodarowania dla działki i tak dalej. Mapkę od geodety trzeba uzyskać. No i później to jest, gdyby chcieć to narysować od zera, to jest to mniej więcej miesiąc pracy. Mam nadzieję, że odpowiedziałem tutaj na wszystkie pytania, rozgadałem się, ale ja, ponieważ tutaj się opiekuję córeczką, jest mi łatwiej powiedzieć niż pisać. Dziękuję, pozdrawiam.